Szczerze, to będzie ciężkie bardzo. O, tak nie. Muszę pomagać, ale nic nie mówią. Nie widzę. Hej? Sorry? No, this doesn't go. No, widzicie. Jest aż takie proste. Takim zestawem. Oh. Thank you. Nie, rampę coś. <laughs> Chcemy teraz ściągnąć linkę dookoła i czekamy. <laughs> Udało się. Kurczę, do samego końca nie wierzyłam, bo powiem wam szczerze, że przyszedł jakiś Polak pogadać ze mną, ale, ale się okazało, że <laughs> jak ten bus odjechał spod tej rampy, to ten Hiszpan tu wjechał, stary. Pod nią i pod nią, nie? I się przyszedłem zapytać, czy to na pewno tak miało być. On powiedział, poszedł, popytał, popytał i kazał mu odjechać. A mnie wpuścić. Zobaczymy, jak to tam wysokościowo wygląda. Na razie ciemno, ale najważniejsze, że pod rampą.
If you want here inside, you can take shower for free.
Oh, that's, that's very good.
Yes.
That's very good. Not streaming, but it's for YouTube.
TikTok. TikTok. YouTube.
YouTube, yeah.
Very good.
You come here often?
Yeah, third time. Not so often.
Okay. So how long does it take here to unload? Long?
If now, if they unload now, one hour and a half.
Okay.
If do, if they don't uh, unload now, it can take time because they are very much trucks every day.
Okay.
How did uh, how did a beautiful woman end up driving a truck?
Sorry?
How did a beautiful woman ending up driving a truck?
I don't know.
You love this?
I do it for fourteen years already.
Wow,
Yeah.
it's very cool.
Yeah, I like it.
Like it, it's your your firma, no?
Yeah.
Very good.
<laughs> Yeah.
From Poland.
Yeah. Uh, Polish, Romanians, Bulgarians, we do the transport, right?
Yeah, we do the transportations. Ciao.
What is it? Oh, so I can open the other. Okay.
Chodźcie, zobaczymy z tymi deskami, co tam jest. Co? Ona tutaj tylko wyszła, a nie była skrzywiona, tak? No, jest chyba tak.
No i co, są straty? Są straty? Złamała się czy tylko wypadła?
Nie, to wypadało jednak, wiesz? No. Praktycznie nie.
To bajka.
No, bo już byłam przekonana, że wiesz, że poszła.
No.
Dobra, już wszystko. Oni liczą, spadamy, spadamy.
Dobra, gdzieś tu toaleta. O, w końcu lekko. Teraz busy pousuwali. Czy to nie przyhaczy? I zamknąć drzwi. Wyjedziemy, ustawimy się. Patrzcie, jest sobota w pół do ósmej i oni pracują. Więc powiem wam szczerze, że z Chińczykami to chyba Europa nie wygra. Teraz wam wszystko opowiem, co tu się wydarzyło. No więc słuchajcie, udało się rozładować, to jest raz. Dwa, przestroga. Zawsze wszystkim będę powtarzać. To jest tak jak z B H P. Człowiek szybko zapomina o B H P. Sprawdzać papiery dokładnie. Bo mi się okazało, że wpisali tutaj takie jakieś S, nie? I ja się pytam gościa, czy w ogóle też pieczątki nie ma, nie? I oni powiedzieli, że, że nie ma, a to jest tylko, że tam pięć opakowań brakuje. A ja się, jak pięć opakowań brakuje? Ja wam dam pięć opakowań brakuje. Na plombie przyjechałam i im pięć opakowań brakuje. No i zawołali tą dziewczynę, która po angielsku opowiadała mu, nie, nie, bo to, że pięć opakowań było otwartych, to oni w sumie nie, tak nie wiedzą, ile w tych opakowaniach ma być wszystkiego, więc po pięć opakowań było otwartych. Ja mówię, no to czy może coś z tym zrobić? No i ona powiedziała, no to dobra, nie? I powiedziała, że usunie to i że wpisze jeszcze swój numer. Więc generalnie w takich czymś to zawsze trzeba jeszcze potwierdzenia, że nic nie ma. I ja tą dziewczynę nagrałam. Czy na pewno nic nie brakuje? Powiedziała, nie, nie, nic nie brakuje. Więc Powinno być okej. Ale czy będzie? Ale w międzyczasie stał się cud jeszcze inny. Nie wiem, jak jest to możliwe, ale ja posprzątałam auto już dziś. Myślałam, że jutro to zrobię, ale tak pierwsze górne łóżko posprzątałam, popakowałam już brudne rzeczy. Później stwierdziłam, a to jeszcze te papiery tutaj, paragony z tego, za bramki z Grecji pozbieram. Ja wtedy stwierdziłam, a to w sumie jeszcze śmieci wyrzucę, bo widzę, że jest kosz na śmieci. Myślę, a to jeszcze przedmucham kabinę, bo tyle włosów na chodniku. Myślę, a to już jest tak w zasadzie wszystko zrobione i do takiego pełnego wrażenia czystości w kabinie jest to, żeby po, po, powycierać wszystko. Myślę, a dobra, mam te kosmetyki, jakie, jakie fajne, to pierwsze umyłam tym do ogólnego czyszczenia, później tym mleczkiem, tak sobie myślę, a to mleczko tak waniliowe, nie waniliowe, tylko malinowe, tak ładnie pachnie, będzie mi przyjemnie. I kurde, ja nie wiem, kiedy ja to zrobiłam. I rozładowali, więc pięknie, bardzo się cieszę. Cieszę się bardzo. Najbardziej się cieszę, że to po prostu dojechało i oby mi ta spedycja nie robiła problemu, naprawdę. Ten kurs podsumowałabym, że pierwszy raz w życiu chyba doświadczyłam takiego czarnego transportu. Cieszę się, że nigdy w życiu nie współpracowałam z takimi firmami, z takimi przewoźnikami i spedycjami. Mam szczęście i mam nadzieję, że jedno, jeden raz mi starczy, nigdy więcej nie chcę z nimi jechać i w sumie znać ich też nie chcę. Ale ciekawe, że tutaj to widzicie, że tutaj ci Chińczycy już inne mieli podejście. Raz, że cały czas pracowali. Długo to zeszło, ale no mieli dużo aut i nie byłam planowana na dziś. Dwa, że prysznice kiepskie, bo kiepskie, ale takie to w Hiszpanii i w restauracji przy barze jest tak samo nieraz, burdel i śmieci, po cukrze i tak dalej. Szczególnie w tej części środkowej Hiszpanii. Były prysznice, była woda. No generalnie mm, i mnie rozładowali dzisiaj. Nie mogę narzekać, więc y, tak sobie myślę, że ta firma tutaj była w porządku. Klient ostatecznie był w porządku. Natomiast spedycja, którego obsługuję, to po prostu z piekła rodem. Tak bym nie polecała ich. Dobra, słuchajcie, bo teraz ja muszę podjąć decyzję. To wam wszystko opowiem pewnie w kolejnym już odcinku. Eee, do zobaczenia i teraz przed nami weekend. Takiego karalucha to w życiu nie widziałam. Czy chrząszcza, czy czegokolwiek. Uff. Och, te prysznice.
Coś czuję, że będę opisana źle w internecie. Bo przyszedł jakiś kolega po fachu. Raz przyszedł i mówi, chodź, wyjdź, bo nie mam co robić, pogadamy. Ja mówię, zjadłam, idę spać, spać mi się chce. Później się wyśpisz, chodź gadać, ale wyjdź z tego auta. Ja nie wiem, jak to jest, ale wiecie co, z niektórymi, jak tu przychodzicie pogadać i po prostu chętnie pogadam i czysta przyjemność po prostu porozmawiać. Ale są tacy goście, co po prostu jak przychodzą, to działają na mnie jak płachta dosłownie na czerwonego, na, czerwona płachta na byka i nawet nie wiem, o co chodzi. Ale chyba właśnie o to, że przychodzi taki gość, ja mu mówię, że ja chcę spać, on mówi, później się wyśpisz, teraz chodź, będziemy gadać. Bo on ma ochotę, bo nie ma co robić. <laughs> I on chce gadać, to ja mam po prostu rzucić wszystko i mam wychodzić i z nim gadać, go zabawiać. No ale nic, powiłam. Wrócił dwie godziny później, mówi, co, wyspałeś się? Ja mówię, no, mówi, no to teraz chodź, wyjdź, pogadać, chodź, pójdziemy na kawę. Ja mówię, nie mam ochoty na kawę, to na kole. Chodź, nie ma co robić. Mówię, książkę poczytaj, poczytałem. Chodź, pójdziemy na kawę, co tu będziesz siedzieć? Ja mówię, ja mam swoje zajęcia, ty nie masz co robić, ale ja mam ręce pełne roboty. I on na to tak stoi, myśli, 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 tak minutę przetwarzał. I przetworzył i stwierdził, czy nie będziesz ze mną pić kawy? Ja mówię, nie będę. Okej. I poszedł obrażony. I już po prostu widzę, jak tam wszędzie mnie smarowuje w internecie. O Jezu. Skąd ci niektórzy goście mają takie, takie w sobie coś, taką pewność, że jak on ma ochotę, to po prostu dziewczyna ma wszystko rzucić, po prostu być dziewczyną do towarzystwa, <laughs> żeby jego zabawiać. To po prostu, ja nie wiem. Dzięki za oglądanie. Jeżeli podobał Ci się ten materiał, zasubskrybuj kanał, żeby nie przegapić kolejnych filmów. Wielkie podziękowania dla wszystkich wspierających. To dzięki Wam mogę robić coraz to lepsze materiały. Matthias Kunkel, Adelmo Filo, Ariel Karp, Alex Michi, Toshio Oki, Kevin Rafferty, Eduardo Soto, Franz Zajc, Manuel Cersori, Dobos M. Tsaba, Filip Bosanak.